Siemanko. Kolejny ruch nazywam jako Six Step Back Swing. Ogólnie nie wiem, sam go wymyśliłem na treningu, pewnie robi go już tysiąc innych osób, może pod innymi nazwami. Mm, ja dzisiaj spróbuję Was go nauczyć. Bardzo go lubię ogólnie. A więc tak. Wchodzimy w pozycję do six stepa. Pierwszą. I lecimy. Mamy tak, pierwszy krok six stepa, prawa noga zawija. Drugi krok six stepa, lewa noga wychodzi do tyłu. Teraz nasza prawa noga, która została jeszcze, idzie naokoło naszego ciała po zewnętrznej. Zobaczcie, jak najszerzej. Hop, stawiamy ją. Teraz lewa noga wraca pod tyłek i zaczynamy cały ruch od nowa, czyli dwa pierwsze kroki z six stepa. Raz, dwa. Prawa noga po zewnętrznej, hop. Jak najwyżej, jak najwyżej, jak najwyżej, hop. I lewa noga wraca pod pupę. I znowu. Raz, dwa, trzy. Hop. Co jest dla mnie ważne, to żeby głowa jak najdłużej została, e, jakby pozostała e, z tej strony, z której e, na początku jest nasze ciało. Już tłumaczę, o co chodzi. Czyli jeśli ja teraz jestem przodem do Was i zaczynam robić krok, robię raz, dwa, to teraz nie robię takiej rzeczy, że od razu za nogą idzie głowa, tylko idzie sama noga, a ja głowę zostawiam i w ostatniej chwili zmieniam i ponownie raz, dwa i zakręcam nogą, głowa zostaje. Ok, pokażę, jak ten ruch wygląda w pełnym tempie. Uwaga, ponownie. Six step back sweep.